Witam. Tutaj mamy te niezwykłe wzmacniacze. Tutaj nawet jeden już tak o, prawie że cały zmontowany, jeszcze rezystorów brakuje. I o, tutaj rezystorów małej mocy. Tutaj możecie zauważyć, że dałem takie bezpieczniki. Takie na 70 amperów. <laughs> Nie, tutaj dlaczego tak jest? Dlatego, że będą bezpieczniki w zasilaczu. A tutaj ten bezpiecznik, ten bezpiecznik od głośnika. To zostanie rozwiązane w taki sposób, że będzie po prostu zabezpieczenie głośników z opóźnieniem załączenia. Dobra. Płyteczki zostały wstępnie uruchomione przy pomocy tego zasilacza i tego transformatora i żaróweczki. Transformator, tak widzicie, ma napięcie 23,3, 2 razy 23,3. A więc zaraz, o co tu chodzi?
Tylko tak, tego wzmacniacza nie polecam robić, dlatego że jest bardzo kapryśny. Dasz inny przedwzmacniacz, palą się bezpieczniki. Weźmiesz, dasz transformator o zbyt wysokim napięciu, palą się bezpieczniki.
A tu proszę, okazało się, że najprawdopodobniej winowajcą tego wszystkiego jest wzmacniacz operacyjny TL081. Tutaj w tych układach zastosowany jest inny wzmacniacz. Jest tutaj LM741.
No i tu mamy schemat tej nowszej wersji. I tak jest LM741, ale równie dobrze mógłby tu siedzieć TL081. Tylko trzeba zrobić jedną rzecz. Nawet przy tym wyższym napięciu. Nawet przy napięciu z transformatora 2 razy 24 V. Tylko by trzeba było zmniejszyć wartość rezystorów R7 i R16. Z 1,5 kilo dać na 1,2 kilo albo nawet 1 kilo. Dlatego, że te spadki napięć na tych rezystorach sterują tranzystorami mocy. O, a tu jest, jeśli ktoś chce zwiększyć moc wzmacniacza, może zastosować inne tranzystory i transformator o większym napięciu. Ale o rezystorach R7 i R16, o eksperymentowaniu z ich wartościami ani słowa.
Zaraz, chwileczkę. Nie było mowy o trzech księgach. Zakichany mędrzec. Tyle gadał o zaklęciach i innych pierdołach.
O tym nie wspominał ani słowem.
Po prostu potrzebujemy, żeby minimalny spadek napięcia na rezystorach R7, R16 był 2,7, 2,8 i wtedy wartość rezystorów R7, R16 można dobrać doświadczalnie. Wzmacniacz operacyjny, napięcie zasilania i wartość rezystorów R7, R16.
No i prąd ustawiony, proszę bardzo. Elegancko na tym transformatorze można podłączyć dźwięk. No. Wzmacniacz oświecony. Działa elegancko. Nic nie buczy. Jest ok. Jest sukces.